W wykładzie tym sformułuję drugą zasadę termodynamiki za pomocą pojęcia entropii. Przypominam, że jak mamy jakiś układ, który pobiera lub oddaje ciepło delta Q, przy czym jeśli układ pobiera ciepło, to wtedy delta Q jest większe od zera, a jeśli układ oddaje ciepło, no to wtedy delta Q jest mniejsze od zera. Czyli mamy jakiś układ, który oddaje lub pobiera ciepło delta Q w procesie odwracalnym w temperaturze T, to wtedy zmiana entropii równa się delta Q podzielone przez temperaturę, gdzie delta Q to jest właśnie te ciepło, które pobieramy lub oddajemy, a T to jest temperatura, przy której ten proces zachodzi. I ds to jest nieskończenie mała zmiana entropii. No i z tego możemy sobie policzyć, że zmiana entropii w jakimś skończonym procesie to jest całka z delta Q podzielone przez T. No i przypominam, że entropia to jest funkcja stanu. To znaczy zmiana entropii pomiędzy jakimiś dwoma stanami zależy tylko i wyłącznie od tych stanów, a nie zależy od drogi pomiędzy tymi stanami. No i na przykład zbadaliśmy odwracalne izotermiczne rozprężanie gazu. Przypominam, mamy jakiś cylinder, mamy cylinder, tutaj mamy tłok. Zakładamy, że nie ma tarcia pomiędzy tłokiem a cylindrem. Tutaj mamy gaz, na przykład gaz doskonały i to jest w kontakcie z jakimś bardzo dużym zbiornikiem, z którego można pobierać ciepło. Tu jest ten nasz zbiornik. Temperatura jest T. Temperatura gazu też jest T. I teraz tak dobieram siłę nad tym tłokiem, tak dobieram siłę nad tłokiem, że ten tłok bardzo, bardzo powolutku idzie do góry. I wtedy temperatura gazu cały czas będzie równa T. No i my wiemy, że w takim procesie gaz będzie pobierać ciepło. Gaz będzie pobierać ciepło, oznaczmy sobie to ciepło przez Q. Dlaczego ten zbiornik, z którego pobieramy ciepło, powinien być bardzo, bardzo duży? Ano dlatego, że jak pobierzemy jakieś ciepło, to temperatura nie powinna się, to temperatura powinna być praktycznie taka sama. No i jeśli zbiornik jest bardzo, bardzo duży, to tak będzie rzeczywiście. No i tutaj, proszę Państwa, jeszcze zakładamy, że system jako całość jest odizolowany od reszty świata. Okay? Jest odizolowany od reszty świata. To znaczy ciepło wymienia się tylko między zbiornikiem a tym gazem, a nie ma wymiany ciepła z resztą świata. No i proszę Państwa, w takim procesie wiemy, że zmiana entropii naszego układu, czyli naszego gazu, to jest równa Q podzielone przez T. To jest właśnie to ciepło, które zostało pobrane, podzielone przez temperaturę. Temperatura jest stała. No i to jest większe od zera. Zmiana entropii otoczenia, czyli w tym przypadku zbiornik, z którego pobieramy ciepło, równa się minus Q podzielone przez T, no i to jest mniejsze od zera. No i proszę Państwa, w tym procesie, jeśli teraz to dodamy, to zmiana entropii układu dodać zmiana entropii otoczenia równa się 0, prawda?
No i to jest dokładnie cecha procesów odwracalnych, to znaczy zmiana entropii całości jest równa 0, czyli entropia jest stała. Badaliśmy też procesy nieodwracalne. No i takim procesem było swobodne rozprężanie gazu do próżni. Mieliśmy jakiś zbiornik. Tutaj była przegródka w połowie. No i mieliśmy tutaj gaz w jednej połowie. Teraz usunęliśmy tą przegródkę. Usunęliśmy przegródkę, no i nastąpiło rozprężanie gazu do próżni i po pewnym czasie otrzymaliśmy równowagę, gdzie gaz był wszędzie, prawda? Gdzie gaz był wszędzie. No i ten proces był procesem nieodwracalnym. Ja wytłumaczyłem, jak liczyć zmianę entropii dla takich procesów i pokazałem, że zmiana entropii układu dodać zmiana entropii otoczenia jest większa od zera w przypadku takiego procesu. Tutaj o tyle było proste, że zmiana entropii otoczenia jest równa 0, ponieważ tutaj zakładaliśmy, że ten zbiornik jest izolowany od otoczenia. Ale generalnie zmiana entropii układu dodać zmiana entropii otoczenia była większa od zera. I to jest znowu cecha charakterystyczna dla procesów nieodwracalnych. Dla procesów nieodwracalnych. Inny proces, jaki zbadaliśmy, to był, w kontakcie mieliśmy dwa ciała. W kontakcie mieliśmy dwa ciała o temperaturze T1 oraz temperaturze T2, przy czym T1 było większe od T2. No i oczywiście ciepło płynęło z ciała o mniejszej temperaturze z ciała o większej temperaturze do ciała o mniejszej temperaturze i po pewnym czasie nastąpiła równowaga i temperatury się zrównały. Czyli tutaj mieliśmy jakąś temperaturę równowagi i tutaj mieliśmy temperaturę równowagi. I również pokazałem, że w takim procesie zmiana entropii układu dodać zmiana entropii otoczenia jest większa od zera. Znowu to jest cecha charakterystyczna procesów nieodwracalnych. No dobrze, to jesteśmy gotowi, aby sformułować teraz drugą zasadę termodynamiki w następujący sposób. Istnieje funkcja stanu, która w układzie izolowanym nie maleje z czasem. Ta funkcja to jest właśnie entropia. I tak, że zmiana entropii jest zawsze większa lub równa od zera. Teraz tak, zmiana entropii, jeśli jest równa 0, czyli entropia jest stała i to jest dla procesów odwracalnych. Jeśli delta S jest większa od zera, to wtedy entropia rośnie i to jest dla procesów nieodwracalnych. Zmiana entropii nie może być mniejsza od zera. I teraz zrobię pewną taką dygresję, o której chyba nie powiedziałem wcześniej. Procesy odwracalne to jest oczywiście pewna idealizacja. Tam zakładamy, że jest brak tarcia oraz jest nieskończenie powolny proces i w praktyce mamy do czynienia z procesami nieodwracalnymi.
No dobrze, to teraz zróbmy sobie pewien przykład, gdzie zilustrujemy drugą zasadę termodynamiki. To jest przykład, który już dyskutowałem we wcześniejszych wykładach przy okazji drugiej zasady termodynamiki. Wyobraźmy sobie, że mamy jakiś zbiornik. Mamy jakiś taki duży zbiornik. Ok. Temperatura tego w tym zbiorniku jest T. I to sobie oznaczmy jako Z, czyli to jest nasz zbiornik. Teraz z tego zbiornika pobieramy ciepło. Pobieramy ciepło, a tu mamy jakiś układ. Jakiś układ, jakieś urządzenie i to wykonuje pracę. I teraz to jest odizolowane od reszty świata. Odizolowane jest od reszty świata. Czyli to jest wszystko, czym się będziemy teraz interesować. Ten system, który tutaj narysowałem. Czyli mamy nasz zbiornik, tutaj mamy U, to jest układ lub jakieś urządzenie działające cyklicznie. To znaczy po jednym cyklu układ wraca do stanu początkowego. A tutaj mamy otoczenie, prawda? To, co mamy na zewnątrz, to mamy otoczenie. No i tak jak powiedziałem, to wszystko jest izolowane od reszty świata. No i policzmy sobie teraz zmianę entropii. Czyli bierzemy taki jeden cykl, te urządzenie pobiera ciepło w tym cyklu oraz wykonuje pracę. No dobrze, to teraz jaka jest zmiana entropii naszego zbiornika? Proszę zobaczyć, że z punktu widzenia tego zbiornika i z punktu widzenia entropii to jest bardzo podobne. To wygląda tak jak tutaj w tym odwracalnym procesie izotermicznym. Po prostu jakiś zbiornik oddaje ciepło Q. No to liczymy to w dokładnie taki sam sposób. Zmiana entropii tego zbiornika to się równa minus, teraz piszę wartość bezwzględną, żeby było absolutnie oczywiste, że to jest mniejsze od zera. Zbiornik oddaje ciepło, a więc to jest mniejsze od zera, prawda? Zmiana entropii tego zbiornika jest mniejsza od zera. Jaka jest teraz zmiana entropii naszego układu? Ten układ to może być jakiś cylinder z gazem, czy coś takiego. Tak jak powiedziałem, jakieś urządzenie, które działa cyklicznie. I patrzymy teraz po jednym cyklu. Po jednym cyklu układ wraca do stanu początkowego. Entropia jest funkcją stanu, a więc zmiana entropii tego układu jest równa 0. No bo wraca do stanu początkowego ten układ. Więc zmiana entropii jest 0. Teraz zmiana entropii otoczenia. Jaka jest zmiana entropii otoczenia? Otoczenie dostaje tylko i wyłącznie pracę. Nie dostaje ciepła otoczenie, a więc zmiana entropii otoczenia też jest 0, prawda? No więc teraz możemy policzyć całkowitą zmianę entropii. Całkowitą zmianę entropii dla naszego systemu, który tutaj narysowałem, to jest zmiana entropii naszego zbiornika, dodać zmiana entropii naszego urządzenia, naszego układu tutaj, dodać zmiana entropii otoczenia, a to się równa minus Q podzielone przez T i to jest mniejsze od zera. Więc widzą Państwo, że w tym procesie, który mamy tutaj, zmiana entropii jest mniejsza od zera. A ja przed chwileczką wypowiedziałem drugą zasadę termodynamiki, że zmiana entropii musi być zawsze większa lub równa zero. Zmiana entropii nie może być mniejsza od zera. A więc wnioskujemy, że ten proces, ten system, który tutaj narysowałem, jest niemożliwy na mocy drugiej zasady termodynamiki. No i proszę Państwa, byłoby zaiste cudowne mieć takie urządzenie, No bo wziąłbym sobie na przykład takie urządzenie, wstawiłbym sobie tutaj do pokoju i bez żadnego trudu mógłbym pobierać energię kinetyczną ruchu chaotycznego cząsteczek powietrza, czy też mógłbym wsadzić to urządzenie do oceanu i pobierać energię kinetyczną ruchu chaotycznego cząsteczek wody i dostać pracę. No, ale nie jest to jednak możliwe. I takie urządzenie, które, powtarzam, nie można skonstruować, nazywa się perpetuum mobile drugiego rodzaju. Ja tutaj odsyłam do wcześniejszych wykładów na temat drugiej zasady termodynamiki. Więc podsumowując, w wykładzie tym sformułowałem drugą zasadę termodynamiki za pomocą pojęcia entropii. Dziękuję.